W każdym razie, zasady zmieniły się następująco. W każdym odcinku grano z trzech tematów. Było dwóch zawodników z każdego tematu. I yy, przy każdym temacie można było wygrać określoną liczbę pieniędzy. pieniędzy. Tych, yy, te sumy się zmieniały z biegiem lat. Ale dwóch zawodników, pierwszy, kilka etapów gry. Po pierwsze, pierwszy etap, czyli pojedynek. Tutaj mamy yy, na kole pole z napisem pojedynek. Dwóch zawodników odpowiadało na serię dwudziestu pytań w słuchawkach, jako żeby nie słyszeli swoich odpowiedzi. Eee, wtedy, kiedy jeden odpowiadał, wtedy w słuchawkach drugiego grała muzyka. I na odwrót. O, e, zawodnicy odpowiadali naprzemiennie. Pytań w pojedynku było dwadzieścia. Jeżeli e, ktoś popełnił dwa błędy, wtedy z gry odpadał. Jeżeli nie było popełnionych dwóch błędów, to wtedy pojedynek kończył się remisem. I za kilka miesięcy rozgrywano pojedynek numer dwa z tego samego tematu pomiędzy tą samą dwójką zawodników. I e, jeżeli ten pojedynek z kolei zakończył się remisem, obydwaj zdobywali prawo dalszej gry. Drugi etap, czyli pytania ekspertów. To jest ława ekspercka. No i cóż, każdy z tych ekspertów, to jest przewodniczący jury, on tutaj nie ma nic, on ma decydujący głos, jeżeli chodzi o odpowiedzi sporne, sporne razem z pierwszym ekspertem, który jest zarazem autorem pytań. Są także eksperci numer dwa i trzy. I każdy ma po trzy pytania, czyli razem dziewięć pytań. W drugim etapie zawodnik musi odpowiedzieć minimalnie na siedem pytań. To jest minimum. Może popełnić dwa błędy. Jeżeli popełni trzy, odpada z gry. Jeżeli yy, odpowie na siedem pytań, yy, nie wyczerpując lub na osiem, lub na dziewięć najlepiej, wtedy yy, otrzymuje pięć tysięcy złotych. Znaczy, jakąś tam nagrodę. Nie było to w ostatnich latach było pięć tysięcy, ale w każdym razie yy, przechodzi do następnego etapu. Następny etap to są dwa pytania yy, z danego tematu. Yy, są dwa zestawy, pierwszy i drugi. Zawodnik wybiera i zaraz potem, po tych... Yy, no i yy, ma dwie minuty na odpowiedź na te dwa pytania. Jeżeli na nie odpowie prawidłowo, wtedy jest kolejny etap. Yy, gra o dwa razy więcej. I również są dwa pytania, na które yy, należy odpowiedzieć w ciągu dwóch i pół minuty, jako że są trudniejsze. Oczywiście odpowiada, odpowiada na, na pytania z tego samego zestawu, jaki wybrał przy po, w poprzednim etapie. No i jeżeli odpowie na te dwa pytania, wtedy awansuje do finału. W finale grać nie musi, ale jeżeli zagra, to wtedy ma do wyboru dziesięć pytań. I musi wybrać z tego jedno i odpowiedzieć na to jedno. To yy, odpowiedź na to jedno pytanie w ciągu dwóch minut gwarantuje zwycięstwo zawodnikowi. A jak te stawki się z- zmieniały? Ponieważ w ciągu trwania tego te- teleturnieju mieliśmy sporo zmianek, jeś-, zmian, jeśli chodzi o stawki. Yy, tutaj yy, sobie wynotowałem kilka. Do roku osiemdziesiątego szóstego. Pytania ekspertów były warte sześć i pół tysiąca złotych.
E, następnie dwanaście i pół tysiąca, e, tr-, dwa, dwa łatwiejsze pytania, dwa trudniejsze dwadzieścia pięć i finał pięćdziesiąt tysięcy. Analogicznie w osiemdziesiątym siódmym roku dwanaście i pół tysiąca, dwadzieścia pięć tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy, sto tysięcy. osiemdziesiąty ósmy dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, sto, dwieście tysięcy. osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt, sto, dwieście, czterysta tysięcy. Do, w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym osiemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt, sto, dwieście, czterysta, osiemset tysięcy, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt jeden, osiemset tysięcy, milion sześćset, trzy, trzy miliony dwieście, sześć czterysta. Tutaj zaczyna nam się hiperinflacja. Lata dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt dwa, trzy, sześć, dwanaście i dwadzieścia pięć milionów. dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt trzy, sześć, dwanaście, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt milionów. dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt cztery, dwanaście milionów, dwadzieścia pięć milionów, pięćdziesiąt milionów, sto milionów. trzydziestego pierwszego stycznia dziewięćdziesiąt pięć. Denominacja. I na początku roku dziewięćdziesiątego piątego, mianowicie do, do lutego, czyli dwa miesiące, tysiąc, y, ścinamy cztery zera i mamy tysiąc dwieście złotych, dwa i pół, pięć i dziesięć tysięcy złotych. Druga połowa lat dziewięćdziesiątych, dwa i pół tysiąca, pięć tysięcy, dziesięć tysięcy, dwadzieścia tysięcy i od roku dwutysięcznego aż do końca trwania teleturnieju pięć tysięcy, już, już przeze mnie wcześniej wspomniane, dziesięć tysięcy, dwadzieścia tysięcy oraz czterdzieści tysięcy złotych za zwycięstwo. I tutaj powstała afera, ponieważ kiedy, ponieważ kiedy ten teleturniej ściągano z anteny, nie wyemitowano jednego odcinka, w którym padła główna nagroda czterdzieści tysięcy złotych. Dzięki czemu ten zawodnik, który wygrał, nie mógł e, otrzymać tych pieniędzy, jako że telewizja wypłacała nagrodę dwa tygodnie po emisji. Na początku teleturniej emitowano raz w miesiącu, w ostatnią niedzielę miesiąca. E, potem po przeniesieniu od roku siedemdziesiątego piątego program stał się dwutygodnikiem. <clears throat> I cóż. E, no i e, z takich ciekawostek jeszcze dotyczących teleturnieju. E, rekordzistą jest Marek Krukowski. Znany polski gracz w teleturniejach, teleturniejowy, który wygrał wielką grę, zdaje się piętnaście albo dwadzieścia pięć razy, już nie pamiętam te ile, ale, ale dwucyfrowa liczba z piątką na końcu. No i my miejmy nadzieję, że ten program wróci, bo naprawdę brakuje wartościowych programów. Już nawet taki teleturniej jak Koło Fortuny, który no, co to jest, literki niby. Odsłania, zgaduje się hasła, literki się odsłania, ale muszę tutaj powiedzieć na głos, że nawet Koło Fortuny jest bardziej wartościowe niż programy typu Dlaczego ja i Ukryta Prawda. Dziękuję za uwagę, oglądajcie, subskrybujcie, zostawcie, zostawcie łapkę w górę, obczajcie pozostałe materiały i do zobaczenia.